Słuchajcie, mamy jeszcze w swoim otoczeniu zwierzęta, które są dużo, dużo większe <laughs> niż pies, niż kot, niż nasze zwierzaki domowe, mianowicie konie. Okazuje się, że konie są wrażliwe, bardzo wrażliwe zwierzęta i bardzo układ endokanabinoidowy u nich jest wrażliwy, te receptory kanabinoidowe są aktywne. Generalnie też konie narażone są na różnego rodzaju schorzenia, na różnego rodzaju emocjonalne stany i bardzo, bardzo są delikatne pod względem układu nerwowego i emocji. I dla nich specjalnie powstał Rancher, 30% olejek CBD. Nie ukrywam, że jestem również częścią tego projektu Rancher, częścią również różnego rodzaju badań nad końmi. Mamy fantastyczne efekty działania olejku CBD na konie, szczególnie jeśli chodzi o schorzenia różnego rodzaju neurologiczne, ale również behawioralne. Konie dużo łatwiej znoszą różnego rodzaju wizyty u specjalistów, u kowali, transport, który dla nich jest bardzo, bardzo emocjonujący i stresujący i one nie lubią się przemieszczać. Czasami jest tak, że trudno prowadzić konia do nowego stada. Nie zawsze toleruje nowe miejsce i inne konie nie zawsze tolerują. Tu olejki CBD jak najbardziej są pomocne, zarówno jeśli chodzi o różnego rodzaju choroby koni, ale również emocjonalne i behawioralne zaburzenia. Także polecamy 30% olejek CBD jak dla konia. Rancher to jest inna buteleczka, 30 ml jest w tej buteleczce, ale to jest dokładnie taki skład Full Spectrum RAW, jak olejku 30%, który omawiałam wcześniej. Tyle tylko, że to jest troszkę inny aplikator i dużo, dużo większa butelka. Także polecam dla wszystkich koniarzy, którzy chcą wesprzeć swoje konie ukochane i żeby im się lepiej żyło i żeby ich stan zdrowia po prostu był dużo, dużo lepszy.